No cześć, słuchajcie, często słyszę takie teksty, że nie trzeba stosować hermetycznych rozdzielni ani dławików w pomieszczeniu, gdzie nie ma wody, wilgoci. A słuchajcie, naprawdę nie chodzi o wilgoć, ale też i o pył, bo stopień ochrony IP mówi nam o ochronie przed ciałami stałymi i przed wodą. I jestem w miejscu, gdzie kilka lat temu zrobiłem swoją instalację rozdzielnię hermetyczną pod daszkiem i zaraz zobaczycie, jaki jest tego efekt. To jest, słuchajcie, taki lokalny młyn, zresztą bardzo fajny, ekologiczny. I zobaczcie, pył, mąka. To jest wszędzie mąka. Ja już to przetarłem, może i niepotrzebnie mogłem zostawić, ale uwierzcie mi, że ten pył tutaj jest, zobaczcie, wszędzie, nie? O, zobaczcie, co tu się dzieje, nie? A to jest rozdzielnia, którą kilka lat temu zrobiłem, hermetyczna. Dławiki nie od wody, tylko właśnie od pyłu. I zobaczcie, jak to wygląda. Wszystko na zewnątrz jest w pyle. No niepotrzebnie to wycierałem, byłby lepszy efekt, ale chodzi o to, że otwieramy rozdzielnię i pod spodem wszystko jest czyściutkie, nie ma żadnego pyłu. Wszystko działa. Kupę lat mija, nic tu się nie dzieje, zobaczcie. Zamykamy rozdzielnię hermetycznie i ten pył nie jest już tutaj groźny. Także nie chodzi zawsze o wodę, ale też i o pył, a w niektórych miejscach przede wszystkim o pył. W drugiej części hali jest też rozdzielnia, którą robiłem kupę lat temu. Tutaj już niczego nie sprzątałem. Zobaczcie, jakie to jest wszystko zapylone. Włączniki do światła hermetyczne, po co? Ale zobaczcie, zobaczcie, co tu jest. A włączniki działają tyle lat, nic im nie jest. Nie uszkodził ich pył. Wyłącznik, zabezpieczenie do maszyny. Pod spodem wszystko czyściutkie. Zamykamy, uszczeleczka na zewnątrz. Syf, kiła i mogiła. Ale w środku czysto. Wszystko działa bezawaryjnie. Po to stosujemy dławiki. I to nie jest tak, że nie da rady uszczelnić rozdzielni, że jak jest pył, to i tak wlezie do środka. Nieprawda, jak się to zrobi dobrze, to nic do środka nie wejdzie. I tutaj to samo. Przejście z drutu pod maszynę przewodu gumowego.
Porządna puszka Hensla z dławikami. W środku będzie czyściutko. No zobaczcie, teraz wchodzę nowym obwodem do swojej rozdzielni. I co? Wywierciłem otworek, dławiczek i zaraz przez ten dławiczek wejdziemy przewodem do środka i dalej szczelność rozdzielnicy będzie zachowana. Nic tu w środku, zobaczcie, wszystko jest czyste, nic nie jest zapylone. Po to się stosuje dławiki. Dla pyłu również. A tutaj mamy wyłącznik PKZ w obudowie do tego silnika młyna. I zobaczcie, co tu jest za mąka. Ale wyłącznik w środku jest czysty, bo membranki są naciągnięte. Z dołu, z góry wszystko jest uszczelnione. Za 10 lat to otworzę, w środku będzie wszystko czyste. Wejście do silnika, dławiczek. Stosujcie dławiki uszczelnienia. Stosujcie dławiki, puszki hermetyczne, uszczelniajcie wejścia przewodów, bo to ma naprawdę znaczenie dla pyłu, nie tylko dla wody. Trzymajcie się.